Mistrzostwa Polski Superliga6, a z nami kolejny z przedstawicieli sponsorów naszego turnieju, Mateusz Machnio, Finansova. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
I również sponsorów naszych rozgrywek Ligi Bemowskiej w Warszawie. Na początek zapytam o wrażenia z turnieju. Przyjechałeś właśnie zobaczyć fazę finałową. Jakie pierwsze wrażenia?
No przede wszystkim poziom turnieju bardzo, bardzo wysoki. Część tych drużyn widujemy też na boiskach Ligi Bemowskiej. Z częścią z tych chłopaków miałem okazję grać. Widać ten niesamowity poziom, tak na dobrą sprawę, przede wszystkim w szybkości gry, w jakości tych drużyn, w jakości tych chłopaków, którzy tu przyjechali. No i no cóż, zostały same creme de la creme przed nami.
Zgadza się. Jak już wspomnieliśmy, zostaliście niedawno jednym ze sponsorów Ligi Bemowskiej i Superligi6. Powiedz, dziękujemy za zaufanie i powiedz, co skłoniło Cię do tego, aby zdecydować się na takie kroki, wspierać nasze działania.
No wiesz, jakby znamy się już od 3 lat, ponad 3 lat, bo od ponad 3 lat ja sam już mam okazję grać na boiskach tutaj przy Obrońców Tobruku. Ja pamiętam tą ligę w momencie, kiedy my do niej dołączaliśmy, kiedy były tutaj 4 poziomy rozgrywkowe w sezonie letnim. No dziś widzimy 14, tak? Poziomów rozgrywkowych.
15.
No właśnie, w sezonie gdzieś tam wiosennym czy jesiennym tych lig jest jeszcze więcej. Nawet w same weekendy, dokładając do tego jeszcze ligę biznesową, mamy 20 kilka poziomów. No ja myślę, że tak duży rozwój wymaga też od ciebie bardzo dużo w pracy, ale też wymaga tego, żeby ktoś to wspierał i mam nadzieję, że jakąś tam drobną cegiełkę uda się do tego dołożyć.
Tak, i dziękujemy bardzo. Powiedz też o własnej działalności, czyli o własnym rozwoju, bo wy też działacie prężnie i z tego co wiem, to również coraz bardziej rozpychacie się na rynku. Opowiedz nieco, czym się zajmujecie, jak to u was wygląda.
No tak, na dobrą sprawę w momencie, kiedy dołączałem do Ligi Bemowskiej, to też otwierałem swoją firmę, czyli finansową. No tak jak powiedziałeś, udało nam się troszeczkę rozrosnąć. Na dzisiaj jest to już 12 osób w zespole, którym dzisiaj w Warszawie dysponujemy. Mówię w Warszawie, choć oczywiście działamy na terenie całego kraju. Przede wszystkim w kwestiach kredytów, kredytów hipotecznych, gotówkowych, kredytów firmowych, ale też w kwestii ubezpieczeń, zarówno też indywidualnych, jak i firmowych. No, biorąc pod uwagę, że gramy też w Superlidze Biznesu, gdzie spotykamy się z innymi firmami, to też mam nadzieję, że tutaj uda nam się wzajemnie sobie pomóc, bo widziałem, że są tutaj też firmy, które gdzieś tam nasz biznes mogą również wesprzeć.
Myślę, że tutaj są też ludzie, którzy po prostu zwyczajnie czasem potrzebują wesprzeć się finansowo, czy to kredytem, czy potrzebują ubezpieczenia, więc jak najbardziej pole do popisu jest. Powiedz sami, jak już wspomniałeś, sami również gracie, występujecie w szóstkach, a więc oprócz tego, że wspieracie, to też rozumiecie to wszystko, co tutaj się dzieje i chyba też jest to wspólna również wasza pasja.
Z całą pewnością tak. No staram się, żeby też ci zawodnicy, którzy grają w moim zespole, byli to przede wszystkim pracownicy firmy. No na dziś jest jeszcze nas niestety za mało, żeby się opierać tylko na pracownikach, ale gdzieś tam zmierzamy w takim kierunku, że powiedzmy tą pierwszą szóstkę jesteśmy w stanie już wystawić. Dlatego też, no, tak jak powiedziałem wcześniej, widzę tutaj ten niesamowicie wysoki poziom jak na te warunki szóstek piłkarskich. Myślę, że największy turniej w Polsce to pewnie ty możesz potwierdzić.
I trudno chyba dyskutować z tym, że przyjechali tutaj najlepsi zawodnicy w Polsce, którzy w tych szóstkach regularnie grają.
Cóż, myślę, że tak właśnie jest, a niech ocenią to sobie inni. Bardzo dziękujemy za zaufanie, dziękujemy za wsparcie i mam nadzieję, że gdzieś tam zarówno wy, jak i my będziemy się gdzieś tam razem wspierając dalej rozwijać. Dziękuję pięknie.
Dziękuję również serdecznie.